Nie ma już starej lodziarni Sopelek w Karpaczu, ale chyba udało mi się znaleźć całkiem godne następstwo. Ponad dziesięć lat temu tutaj w tym budynku e, znajdowała się na parterze lodziarnia, taka bardzo w starym stylu. Ona nazywała się Sopelek. Lody podawał tam taki starszy pan, lodziarz. Widać, że przez całe życie. No miałem nadzieję, że ciągle tutaj jest. Niestety e, to miejsce przestało istnieć. Poszukajmy więc dobrych lodów w Karpaczu. Na bocznej ulicy odchodzącej od deptaka, no gdzieś tak z trzysta metrów w dół, jest lodziarnia i zauważyłem, że tam cały czas jest kolejka. Jak przejeżdżaliśmy samochodem, ona nazywa się Kulka, no kto wie, może będzie to godny następca Sopelka, którego tak miło wspominam. W lodziarni Kulka lody są rzemieślnicze, to już przeczytałem przejeżdżając tamtędy właśnie autem. Gałka kosztuje osiem złotych, ale te lody są naprawdę bardzo dobre, pełne w smaku, mam jagodowe i chałwowe. No i zapytałem, rzeczywiście robią je sami, mają dużo smaku, ale też nie są przecukrzone. Takie lody jak lubię.